Siemanko, siemanko, z tej strony Łysy i mój, mój ulubiony widz.
Yahoo?
Dzisiaj pokażemy wam Lego Technic. Taki fajny pojazd, pojazd gwiezdny. I od razu, na py- i od razu wam da- zadamy pytanie. Ja mm, wam pytanie zadam.
Z jakiego filmu lub serialu po... jest inspirowany ten pojazd? To tak wam powiem. Na, na czym on jest inspirowany? Piszcie w komentarzach.
I są, i są, i są dwa pyta- i są dwie odpowiedzi. To zgadnie, napiszę tak, a to nie zgadnie, to jest nie. To, to napiszę dwie odpowiedzi, zgadnie, to go pozdrowię, albo, albo mu polecę kanał na, na YouTubie. Najbardziej pozdrowię. Bo to będzie... To jest taki kok, dwie, można dwa odpowiedzi, to są trzy, tak, tak można powiedzieć, że koks, trzeba być koksa, koza, mistrzem. Czy takie odpowiedzi, bo jeden, każdy by to, pojazd gwiezdny, każdy by to zgadł tę odpowiedź, pierwszą odpowiedź, ale tą drugą ciężko zgadnąć. W internetach możecie szukać, gdzie chcecie, źródła są dozwolone.
Kto pierwszy, ten lepszy, jak to mówią.
No. Piszcie w komentarzach i zbierajcie i zbierajcie więcej subów, lajkujcie filmy i takie sprawy. Dobra, teraz zaczniemy do opisywania tego, tego pojazdu gwiezdnego.
No to wiem, pojazd, jak kolega powiedział, gwiezdne auto, czyli można podróżować przez kosmos.
Zaczynaj, widzu.
Posiada trzy silniki, dwa słabsze i jeden potężniejszy. Jak to nauczyciel jeden stwierdził, butelki od wina. Dla fanów motoryzacji, spoiler, ruchomy.
Potwierdzam.
Można też dach ściągnąć, ale nie będę pokazywał, bo to za długo czasu zajmuje. Ruchome dwa przednie siedzenia.
Teraz to pokaż. Tak pokaż, yy, tego tak dobrze było.
O.
Nie, nie tego. Tego pokaż, żeby widzieli, widzowie widzieli tego. Widzicie, o.
Drugie też.
Tego.
Do tego kierownica.
Ruchoma, żeby było fajnie.
Można sobie ustawić też lustereczko.
Lusterko wam pokażę, czekaj.
Przepustnica.
Lusterko wam pokażę, chłopak. O, to było fajne lusterko.
A od razu pokażę wam przepustnicę.
No.
Wsteczny i pełen gaz. To praktycznie do, do podłogi.
Widzicie? No widzicie.
No i pojazd w ogóle to stoi, jeśli mamy gdzieś zostawić, na trójnogu. A miał na początku stać na czterech łapach.
A coś nie pykło mu.
No. No i do lotu składa się prędkości światła i takie inne.
Mówi, mu, dużo robił, to tro, trochę długo się męczył tym pojazdem.
Właśnie najwięcej czasu to zajęło całe to podwozie oraz wychylenie silników. Same, żeby wychylić w ogóle te silniki, to zajęło mi to praktycznie jeden wieczór. Tylko te dwa.
Bo trochę tu...
A gdzie doliczcie do tego kolorystykę trzeba było dbać, żeby była w miarę jednorodna.
To jakiś tu zderzak na szaro widać. Żeby było do kolorystyki.
A!
<laughs>
Tak, no. Nie tylko je, nie tylko ściany można nim rozwalać. Lubianych też przez wszystkich kierowców misiów też.
No i co, no, owiewka ładna silnika. No niestety nie udało mi się wymyślić jakiegoś fajnego reaktora albo coś, żeby był pod maską, także nic nie pokażę. No i ogólnie auto jest pięciomiejscowe, no.
No, no.
Także z kumplami do innej galaktyki.
Można jeździć.
No. No i co tam jeszcze wam można powiedzieć, no.
Możesz położyć to auto, będzie lepiej, bo będziecie widzieli lepiej. Mogę wam pokazać. Ja wam pokażę, czekaj, tu tak położę, o, tutaj. Będziecie widzieli, tu silnik macie, tam silnik takie o. No to dzięki za oglądanie mojego filmiku, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żebyś był na bieżąco. I będziecie chcieli następne odcinki z tego Lego, Lego Technic, to piszcie komentarze i macie jeszcze pytanie do odpowiedzi. Pi- piszcie komentarze, powiedziałem pozdrowie, jak będziecie dwa pytania uzgadniecie, będą, będzie pozdrowienie. Dlatego gościa, który to napisze. I na razie do następnego odcinka.